Kręcimy reklamę. Mr. Beast Lab Swarms w wersji atomowej. Stworzyliśmy kolekcję zwariowanych figurek. Wymieszaj z wodą, potrząśnij, odkryj mini bestie. Mr. Beast Lab Swarms minifigurki tylko od Cobi.
Wiesz, że odporność zaczyna się w brzuchu? Najpierw mamy, a potem dziecka. Zdrowa mikrobiota to klucz do odporności. Wybierz mleko HIP2 Biokombiotic Prebiotic Probiotic z kompleksem Immuno, by wspierać odporność dziś i jutro. Mleko HIP2 Biokombiotic. Odporność zaczyna się w brzuszku.
Za to ręczę swoim nazwiskiem.
Czy korzysta Pani z usług Bociana?
<laughs> No pewnie, czemu nie?
Dlaczego w Bocianie? Bo to polska firma.
Od 25 lat odpowiedzialnie wspieramy Polaków. Zadzwoń 600 100 100. Bocian Finanse to jest to. Bocian Finanse to marka należąca do Everest Finance S.A., który jest pośrednikiem kredytowym.
Miasto zna wiele dróg, ale najpiękniejsze prowadzą ku wolności. Poznaj nowe BMW X3.
W mojej firmie mam wielu ekspertów. Eksperta od projektów na wczoraj. Eksperta od podatków i od zaopatrzenia. Teoretycznie wszystko załatwię sam, ale technologicznie...
Technologicznie masz od tego Orange. Światłowód dla firm z cybertarczą. Masz od tego Orange. Wsparcie IT. Masz od tego Orange. Wszystko to z internetem firmowym. A do tego smartfon Samsung. Bez opłat przez rok.
I nie wszystko muszę sam?
Teoretycznie możesz, ale technologicznie Orange tu jest.
To takie proste.
Pośpiesz się!
Czekaj, to nie takie proste.
Proste. Płacisz i przy okazji oszczędzasz.
Od każdej transakcji automatycznie odkładam 2 złote.
W PKO Banku Polskim twoje potrzeby są na pierwszym planie, bo oszczędzasz przy okazji.
Przygotuj się na majówkę. W sklepie Jula znajdziesz wszystko do domu, ogrodu i wypoczynku w niskich cenach. Zapraszamy do sklepów i na jula.pl. Teraz nic cię nie powstrzyma.
Jak chcę się ubierać w ciepłe dni? Stylowo czy przewiewnie? Mój hit cenowy to koszule lub shorty z dodatkiem lnu. Dla dzieci już od niewiarygodnych 20 zł, a dla dorosłych od 30 zł. Styl tak jak chcę. Pepco. Pokochaj niskie ceny.
Nawet nasza mistrzyni. Ola Mirosław. Potrzebuję czasem się oderwać.
Ale twoje pieniądze niech trzymają się mocno. Nawet na 8% na mistrzowskiej lokacie. Bank Credit Agricole.
My, sąsiedzi, pełni wewnętrznych barier. Jak on miał na imię? Kiedy w końcu parter I te krzyki za ścianą. Czy to był śmiech? Te ściany są cienkie. Dystans między nami już nie. Pieski jakoś bardziej zbratane. My milczymy, bez pomysłu co dalej. A gdyby bariery były jak barierki balkonu, że można za nie wyjrzeć i pomachać komuś. No bo skąd płynie dobra energia sąsiedzka? Uśmiechnij się do kogoś, kogo nie znasz. Stwórzmy wspólnie lepsze sąsiedztwo.
Program Magenta Moments od T-Mobile to największy wybór okazji, które pomogą Wam być bliżej.
Dołączasz?
Weź pierwszą pożyczkę i oddaj tyle, ile pożyczyłeś. Pożyczasz 4000 i oddajesz też 4000. Z Vivigo masz pieniądze pod ręką. RRSO 0%. Całkowity koszt pożyczki 0 zł.
Nikogo nie łączyć.
Zdrowa mikrobiota to klucz do odporności. Mleko HIP 2 Biokombiotik. Prebiotik, probiotik. Z kompleksem Immuno. Odporność zaczyna się w brzuszku.
Za to ręczę swoim nazwiskiem.
Na Vinted wszystko znów staje się nowe, a znów nabiera nowych znaczeń. Znów wyprzedaż zwierzyńca. Znów ktoś się zachwyca. Znów zdjęcie do ramki. I znów przebieranki. Znów powroty z przeszłości. Znów jak ono rośnie. I znów ty. I znów nowe. Kupuj i sprzedawaj artykuły dla dzieci na Vinted. Już niepotrzebne, więc sprzedaj.
To takie proste. Pośpiesz się.
Czekaj, to nie takie proste.
Proste. Płacisz i przy okazji oszczędzasz.
Od każdej transakcji automatycznie odkładam 2 złote.
W PKO Banku Polskim twoje potrzeby są na pierwszym planie, bo oszczędzasz przy okazji.
Przy ulicy Finansowej mieszka Ania, która marzy o wygodnym autku. Nierabialne? Rabialne. Z nowością od Providenta. Weź pożyczkę bez prowizji u doradcy lub online do 30 tysięcy złotych. RRSO 29,01%. Provident. Jest dobrze.
Jak chcę się ubierać w ciepłe dni? Stylowo czy przewiewnie? Mój hit cenowy to koszule lub shorty z dodatkiem lnu. Dla dzieci już od niewiarygodnych 20 zł, a dla dorosłych od 30 zł. Styl tak jak chcę. Pepco. Pokochaj niskie ceny.
Dlaczego wybieram Wiledę? Bo moje dzieci nigdy nie dają za wygraną. Dzięki teleskopowym linkom Vileda Infinity Flex rozkłada się do 2 metrów. Wypróbuj i przekonaj się. Vileda Infinity Flex. Vileda. W domu wszystko jest w porządku.
Każdy rodzaj zębów zasługuje na idealne, a przy tym delikatne czyszczenie. Okrągła główka naszej szczoteczki delikatnie otacza każdy ząb, czyszcząc miejsca, do których nie dociera szczoteczka manualna. Masuje też dziąsła. Oral-B o 100% czystsze zęby i udowodniona ochrona dziąseł. Tylko teraz przy zakupie Oral-B iO 6 wybrane końcówki 50% taniej. Promocja dostępna w sklepach RTV Euro AGD i na euro.com.pl.
Nawet nasza mistrzyni, Ola Mirosław. Potrzebuje czasem się oderwać.
Ale twoje pieniądze niech trzymają się mocno. Nawet na 8% na mistrzowskiej lokacie. Bank Credit Agricole.
Teraz w Agacie wielka promocja na tysiące dodatków. Drugi produkt 50% taniej. Albo trzeci, wow, 90% taniej, tak, aż 90% taniej. Kupuj lampy, dywany, tekstylia, akcesoria kuchenne i wiele innych.
Jodła. Przestań jodłować, bo nam woda wycieknie. Spływaj. O, Żywiec Zdrój.
Patrzcie, jacy nawodnieni.
Myślicie, że wiedzą, że to my dbamy o wodę?
Im więcej drzew, tym więcej wody w naturze. Dlatego Żywiec Zdrój posadził już 8 milionów drzew i posadzi w tym roku kolejny milion. Żywiec Zdrój. Po stronie natury.
Niektóre rzeczy kończą się, gdy najbardziej ich potrzebujesz. Dzięki Regina najdłuższy ręcznik, jedno jest pewne, te chłonne ręczniki wystarczą na dłużej.
Okres jest częścią sportu. I wcale nie musi eliminować cię z gry. Wypróbuj nowy Always Platinum i zyskaj do 100% ochrony przed przeciekaniem. Szybsze wchłanianie, czystsza powłoczka i wyjątkowa miękkość. Teraz możesz się skupić na wygranej. To nowy okres. Always.
To tyle! Odjeżdżamy! Do następnego!
Jako trenerzy pracujemy z naszymi Pokemonami, by razem osiągnąć coraz więcej, współpracując i budując wzajemne zaufanie. Odkryj potężne więzi w dodatku Pokémon Trading Card Game Scarlet and Violet Journey Together. Już w sprzedaży. Każdy pakiet booster zawiera 10 kart i jest sprzedawany osobno. Karty różnią się w zależności od pakietu.
Kręcimy reklamę. Mr. Beast Lab Swarms w wersji atomowej. Stworzyliśmy kolekcję zwariowanych figurek. Wymieszaj z wodą, potrząśnij, odkryj mini bestie. Mr. Beast Lab Swarms minifigurki tylko od Cobi.
Rainbow High Design Studio, do włosów kreda to jest to. W grzebieniu jest kreda i na włosach jej ślad kolorami lśni. Po umyciu włosów bawmy się znów. Rainbow High Hair Chalk and Style.
Bakuś, Bakuś, hej, Bakuś, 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 hej, Bakuś, Bakuś, Bakuś to zabawy moc, Bakuś to pysznego mleka smak, Bakuś to przyjaźni znak, wkraczam z nim na przygody szlak.
Odkryj pyszną zabawę z Bakusiem Puszystym i nowym Bakusiem Skyrkiem. Bakuś, dobry tak, frajdy smak.
To takie proste. Pośpiesz się.
Czekaj, to nie takie proste.
Proste. Płacisz i przy okazji oszczędzasz.
Od każdej transakcji automatycznie odkładam 2 złote.
W PKO Banku Polskim twoje potrzeby są na pierwszym planie, bo oszczędzasz przy okazji.
Klienci banków spółdzielczych z grupy BPS mogą wygrać 460 tysięcy złotych. Załóż konto, weź kredyt lub oszczędzaj na lokacie. Ty też możesz wygrać w naszym oddziale. Banki spółdzielcze z grupy BPS. Wygrywaj po sąsiedzku.
Jodła. Przestań jodłować, bo nam woda wycieknie. Spływaj. O, Żywiec Zdrój.
Patrzcie, jacy nawodnieni.
Myślicie, że wiedzą, że to my dbamy o wodę?
Im więcej drzew, tym więcej wody w naturze. Dlatego Żywiec Zdrój posadził już 8 milionów drzew i posadzi w tym roku kolejny milion. Żywiec Zdrój. Po stronie natury.
Jak dbam o to, aby moje długie włosy były mocne? Nowa Schauma Stronger for Longer Hair, szampon i odżywka. Formuła z hibiskusem i rozmarynem dla mniejszej łamliwości i pięknych, długich, mocnych włosów. Wypróbuj nową Schaumę Stronger for Longer Hair.
Jak chcę się ubierać w ciepłe dni? Stylowo czy przewiewnie? Mój hit cenowy to koszule lub shorty z dodatkiem lnu. Dla dzieci już od niewiarygodnych 20 zł, a dla dorosłych od 30 zł. Styl tak jak chcę. Pepco. Pokochaj niskie ceny.
W życiu jak w sporcie. Potrzebna jest skuteczna ochrona. Wejdź na wyższy poziom z Rexoną Advanced Protection i bądź pewna siebie niezależnie od tego, jak bardzo się rozgrzejesz. 72 godziny ochrony przed nieprzyjemnym zapachem i potem. Rexona. Nigdy za gorąco, zawsze pod kontrolą.
Dlaczego wybieram Wiledę? Bo moje dzieci nigdy nie dają za wygraną. Dzięki teleskopowym linkom Vileda Infinity Flex rozkłada się do 2 metrów. Wypróbuj i przekonaj się. Vileda Infinity Flex. Vileda. W domu wszystko jest w porządku.
Nawet nasza mistrzyni, Ola Mirosław. Potrzebuje czasem się oderwać.
Ale twoje pieniądze niech trzymają się mocno. Nawet na 8% na mistrzowskiej lokacie. Bank Credit Agricole.
Prywatny detektyw Eugeniusz Łodyga.